Siemka! Jeśli macie Discorda, a jeszcze nie jesteście na moim Discordzie dla widzów, to bardzo Was gorąco zapraszam. Link macie pod tym filmem, w komentarzu oraz w opisie tego filmu. Bardzo gorąco zapraszam. Yy, możecie widzowie dołączyć, jak dołączycie, no to naprawdę widzowie będziecie mieli duże z tego korzyści. Zobaczcie, będziecie mogli ze mną popisać, porozmawiać. Widzowie, jest naprawdę wiele tutaj kanałów przygotowanych już dla Was, więc naprawdę bardzo gorąco polecam dołączyć. Moi drodzy, oczywiście jak dołączycie, będziecie przywitani, tak jak tutaj inne osoby, które widzicie teraz na ekranie i wszystkie je pozdrawiam, moi drodzy. Yy, więc naprawdę tych osób tutaj jest mnóstwo, mnóstwo dołączyło widzowie, więc z tego się naprawdę cieszę. No i tak jak mówię widzowie, dołączcie, a będziecie informowani na bieżąco o filmach, o live'ach, o shortsach, TikTokach, postach, o wszystkim tak naprawdę widzowie, więc polecam dołączyć, a ja już widzowie nie przedłużam i zapraszam was do filmu.
I got broads in Atlanta, just to lean the family.
Cześć, cześć widzowie, to jest mój kolejny odcinek na kanale z Brawl Stars, a tematem dzisiejszego odcinka jest to widzowie, że zagrałem z mega y, fajną osobą w sumie widzowie w Brawl Stars, ale zanim to, to pamiętajcie, subskrybujcie kanał, zostawcie łapkę w górę pod tym filmikiem, napiszcie komentarz, a będę takich filmików dla was widzowie nagrał więcej. Przypominam, że lecimy po dwa tysiące subskrypcji, więc subskrybujcie, łapkujcie, komentujcie, a pomożecie mi spełnić mój drugi próg, co chodzi o suby, czyli wbicie dwa ka subów, więc subujcie, łapkujcie, komentujcie, a ja już bez zbędnego przedłużenia zapraszam was, moi drodzy, do oglądania. E, no to moi drodzy, tak. Czy pamiętacie widzowie kiedyś, jak wrzuciłem odcinek, e, jak wspólnie zagrałem widzowie z Pandą Gaming? Kto widzowie nie zna Pandy, no to to jest taki youtuber Brawl Starsowy, który nagrywa Brawla, jak sama nazwa wskazuje. No i widzowie, teraz widzicie w tej chwili na ekranie właśnie yy, screena, jak właśnie wspólnie zagrałem z Pandą Gaming. No i polecam obejrzeć ten odcineczek, kto jeszcze widzowie nie obejrzał. Na dzisiaj widzowie yy, pokażę wam, że zagrałem z drugim Brawl Starsowym widzowie youtuberem. Yy, no jest mniej znany od Pandy Gaming, yy, ma mniej subskrypcji od Pandy Gaming, ale widzowie też jest mega sztosem i ma on nick BolTadik, widzowie BolTadik. Nie wiem, czy wszyscy widzowie kojarzą, może nie wszyscy, ale widzowie, jeśli nie kojarzycie, no to możecie wpaść do niego na kanał, możecie widzowie yy, no po prostu zobaczyć, co on tam nagrywa. No i po prostu sobie wczoraj z nim na live'iku, bo miał streama, tak samo Panda miał streama, dołączyłem poprzez kod do drużyny, no i tak wspólnie zagrałem z Pandą Gaming i tutaj była taka sama sytuacja widzowie, a tutaj nawet zagrałem dwie wspólne gierki widzowie, zobaczcie.
Tutaj i tutaj. Celowo właśnie wczoraj, widzowie, yy, od, od wczoraj nic nie grałem, żeby po prostu, widzowie, wam pokazać to ładnie i pięknie. Yy, no i tak to się prezentuje, widzowie, tutaj ja, Agentix. Tutaj, widzowie, drugi teammate, który też dołączył poprzez kod do drużyny. Tak się prezentuje jego konto. Myślę, że naprawdę spoko. No i tutaj właśnie BolTadik, tylko ma po prostu inny nick, ale jak możecie zobaczyć, no to BolTadik ma tutaj, widzowie, ma klub BolTadik Team, więc to jest, widzowie, O G, może, znaczy w sensie nie O G, tylko po prostu O G w sumie też, bo ma konto z dwa tysiące dziewiętnastego roku, ale widzowie, to właśnie no fake konto, prawdziwe właśnie, widzowie, konto Boltadika. Tak ono się prezentuje, <laughs> jest naprawdę, widzowie, kozackie. No, Al tysiąc chyba ma, Al tysiąc oprócz właśnie, widzowie, tego Mipu, więc no i Shade'a, ale Shade'a, widzowie, powinien na luziku wbić, to nie jest żaden problem. No i widzowie, może wam pokażę yy, powtórkę z pierwszego meczu, widzowie. No i najlepsze jest to, że widzowie, w dwóch meczach w sumie zrobiłem staty sześć zero. Ani w tym pierwszym meczu nie zginąłem, bo zrobiłem trzy zero, ani w tym drugim nie zginąłem, bo też zrobiłem trzy zero staty, widzowie. To jest powtórka z meczu, zobaczcie, ładnie, pięknie porobiłem, widzowie, już miałem jednego fraga. No, BolTadik w tym meczu akurat się nie spisał, bo jak teraz możecie zobaczyć sobie screena, no to widzowie, zobaczcie, że on miał staty dwa trzy, więc to nie były najlepsze, widzowie, staty. I jeszcze się pochwalę, widzowie, że z tego co pamiętam, to w tym meczu strzeliłem dwie brameczki, tak widzowie. Tutaj właśnie wpadła pierwsza bramka. No i widzowie, na samym końcu bodajże meczu wpadnie druga bramka. Dobra, przewinę wam, widzowie, żeby... Ojej, za daleko, za daleko. Tutaj wam, widzowie, do tego momentu na przykład pokażę. Okej, jak tutaj e, widzowie właśnie e, przeszliśmy i to nie tam, że zginąłem, że przewinąłem, tylko po prostu, e, żeby szybciej się zakończyła rundka. Dwie bramki strzeliłem, a dwa, że mieliście, widzowie, screena, gdzie właśnie, moi drodzy, e, miałem staty trzy zero i tutaj, widzowie, również miałem trzy zero. Tutaj już też BolTadik zaczął grać, bo on miał chyba tam siedem jeden, z tego co pamiętam staty. No ale w tym pierwszym się zdecydowanie, widzowie, nie spisał, bo miał dwa trzy. No a pamiętam, że jak, widzowie, był odcinek, gdzie zagrałem z Pandą, to też Pandę wykierowałem, bo on miał staty, widzowie, jakieś na minus na tej Jackie, bo on grał wtedy Jackie też na Brawl Ballu. No i widzowie ten, a ja też miałem na plus, bo ja chyba miałem wtedy pięć jeden, sześć jeden, jakoś tak, dobre staty giga miałem. No ale dobra, widzowie, ja się mega cieszę, że mogłem z nimi zagrać.
E, I z Pandą, i właśnie z Boltadikiem, tu ładna bramka Boltadika, więc e, naprawdę spoko się grało, widzowie. Przez w sumie, nie wiem, pięć minutek, trzy, no naprawdę fajnie poświęcony czas. E, Złapałem, widzowie, trochę doświadczenia, e, czy też grając z Pandą, czy też grając właśnie z Boltadikiem. Zobaczcie, ani razu jeszcze nie zginąłem, widzowie, w tamtym meczu również, więc na dwa mecze, widzowie, ani razu nie dedłem. I co najlepsze, że w poprzednim meczu strzeliłem nawet dwie bramki, więc widzowie, giga, giga sztosik. Naprawdę, naprawdę się cieszę, że tak dobrze wypadłem, widzowie, yy, grając właśnie z Boltadikiem. I oglądamy sobie dalej, widzowie. Dobra, co tutaj, widzowie, się dalej wydarzy? Zaraz, widzowie, chyba strzelimy, a w tym meczu chyba nie strzelimy, wiecie, z tego co pamiętam, to w tym meczu chyba brameczki nie strzelimy, więc wam trochę skipnę, żeby nie oglądać całego meczu. O właśnie tutaj ładnie, tutaj jeszcze mam piłkę, no ale widzowie, tutaj już właśnie nic się nie wydarzy i takim właśnie wynikiem się zakończył mecz, więc y, naprawdę spoko, widzowie, że udało nam się tak, widzowie, pięknie zagrać. Jeszcze raz wam pokażę właśnie konto Boltadika. Y, No widzowie, świetne, świetne, świetne A C, więc y, tyle byłoby, widzowie, chyba z tego odcineczka. Ja wam dziękuję za obejrzenie, pamiętajcie, subskrybujcie, łapkujcie, komentujcie, trzymajcie się, do następnego, cześć!